Mimo protestu kilkudziesięciu anarchistów na Jeżycach doszło do eksmisji niepełnosprawnej kobiety z mężem.
Małżeństwo od lat nie płaciło czynszu za mieszkanie, które zajmowało. Teraz trafiło do ośrodka pomocy społecznej w Chybach. Tam mają czekać na mieszkanie socjalne.
Prawie dwugodzinnym siłowym utarczkom, a także przepychankom anarchistów z policjantami przyglądał się dziś nasz reporter Szymon Kiepel.
Przepychanki z policją, bębny i okrzyki. Tak od rana kilkudziesięciu anarchistów starało się zablokować eksmisję małżeństwa Jęczów z mieszkania przy ulicy Dąbrowskiego.
Blokujemy eksmisję, która jest nielegalną eksmisją, ponieważ ze względu na stan zdrowia osoby eksmitowanej e, powinny być odłożone czynności komornicze. Powinno po prostu do niej w rzeczywistości nie, do, nie dojść. Natomiast miasto Poznań e, wynajęło sobie obstawę policji, która stoi tutaj od godziny siódmej rano.
Komornika, który wszedł do mieszkania Jęczów przed godziną ósmą, ochraniało kilkudziesięciu policjantów. Protest przyciągnął tłumy przechodniów.
Wstyd mi za to, co się dzieje.
No, jestem w szoku.
To jest skandal!
Funkcjonariusze nie wpuszczali do budynku nikogo, kto ich zdaniem mógłby utrudnić eksmisję. Pani Katarzyna Jencz jest osobą niepełnosprawną, porusza się na wózku inwalidzkim. Dziś przed wizytą komornika do kobiety przyjechała karetka. Pani Katarzyna dostała leki uspokajające. By ostudzić emocje, tuż po godzinie dziesiątej jej mąż poprosił o zakończenie blokady.
Muszę się z żoną opiekować i tak dalej, no niestety trzeba to doprowadzić do końca.
Małżeństwo Jęczów zalegało z czynszem od lat. Byli winni prywatnemu właścicielowi około sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jęczowie od dwa tysiące ósmego roku prosili o przydzielenie mieszkania socjalnego. Bezskutecznie.
Ponieważ zajmowali lokal bardzo duży, czyli nie spełniali tego kryterium mieszkaniowego, ponieważ ci Państwo złożyli już wniosek w ubiegłym tygodniu, tak? U nas o lokal socjalny. Wiemy, że spełniają warunki dochodowe. W momencie, kiedy nabrali kategorii bezdomnego, spełniają warunki mieszkania socjalnego.
Mieszkanie przyzna Z K Z L na początku listopada. Do tego czasu Jęczowie będą w specjalnym ośrodku pomocy społecznej w Chybach, dokąd karetką zabrano panią Katarzynę.
Pan Z K L-u, pan Pucek stwierdził, że nam się będzie przysługiwać lokal socjalny.
Po zakończeniu blokady policja aresztowała kilku anarchistów.
Trzy osoby zostały zatrzymane. Te osoby prawdopodobnie będą miały postawione zarzuty. Między innymi doszło również do uszkodzenia ciała jednego z policjantów, uszkodzenia radiowozu i w związku z tym właśnie te osoby też przewiezione zostały do miejscowego komisariatu.
Zatrzymanym grozi do ośmiu lat więzienia. Szymon Kiepel, Puls Dnia.